W dzisiejszym odcinku będziemy sobie wypełniali dwa misje. Musimy trzy wygrać gierki Barleyem i dwa Nitą, bo jedną jeszcze zrobiłem tego, no. Zapraszam was do oglądania. I tak na początek zostawcie łapeczki w górę i suba, bo lecimy po 50 subów tego, no. Bardzo fajnie, no. Oh my god, okej. Okej, to jest Bro, który mnie wkurzy. Wkurza znaczy? Jezus, nie, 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 nie. I nie, weź tego powiem pukta, tak dobrze. Kozak, kozak. Jest kozak. Udało się go zabić. No mnie wkurzał ten gościu. Czy to... Czy gościa? Okej, nie będę już gadał, za dużo gadam, za dużo gadam. Okej, tam jest Colt, który ma ile? 3? 5, to nie ma sensu już moim zdaniem. Okej, weźmy sobie tego parę puksa i się z nim bijemy. Colt versus Nita, kto wygra? Kto wygra? Jest, ja wygrałem. Kozak, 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 kozak. Ale zobaczmy, czy niedźwiedź mi otworzy skrzynkę. Otwórz mi. A nie otworzy mi, ale ham. Okej, nieważne. Okej. Musimy to wygrać. Musimy to wygrać, bo to wygramy. Jesteśmy tak, tak dobrzy, że hit hormona, no. Ej, trzy soczki, ale kozak. Gdzie ten misiek chodzi? Tak daleko. Okej, tu jest ból. Ból, ból, ból. Ból ma granat 3. Okej, kozak. Kozak giera. Jak ja lubię takie szybkie gierki, powiem wam szczerze. Bo lubię takie bardzo szybkie gierki. Są fajne. Okej. Maksia tego zabijemy. Zabijemy cię. Ciam, ciam. Nie, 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 co ty robisz? Co ty odwalasz? E? Co? Okej. Zabity Max. Maksymilian. <laughs> Okej, tutaj ładnie nam idzie. E primo, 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 chodź tu, chodź. Okej. Dzisiaj mam takie poczucie humoru. O, chodź tutaj, Primo, ty mój kochany Primo, no chodź. O nie, no teraz to nie chodź tutaj, no najlepiej, no. Ale i tak mi nie porobisz, bo jestem za silną nitą, ja pier. Pa, jaką jestem silną nitą, to takiej nie masz, he? O, ja mam 20 pucharków biłem, he? A ty nie masz. Chodź, chodź, chodź tutaj, chodź, ty Primoku. Okej, z tej strony.
Okej, tak, dobrze, tak. Tak, nie no, Jezus, no, idź z drugiej strony. A. Bez sensu. Musimy soszka mieć. Dery, to jest 7 parę punktów. Tego Daryla, jak mi się uda, porobimy. Jest nas, kozak, kozak, kozak. To jest tego nie można, nie, tak. Jest kozak. Udało nam się następną rundę wygrać tego bardzo fajnie. Nitą już mamy zaliczone. Tego no. Kozak, gierka. Okej, muszę mu napisać. Okej, możesz być na odcinku, tylko musisz na duet to zmienić. Okej, Barry'a sobie tu weźmiemy. I lecimy, okej. Coś jeszcze pierwsze, ale szybko, bo nagrywam. Okej. <laughs> Pozdrawiam was. Koks. <laughs> Koks pozdrawia YouTube'a, okej. Kozak, pozdrawiam was. Mogę z nim akurat pograć, bo ziomek spoko. O, zaraz wam klub pokażę jeszcze. Ktoś nas oglądał. Fajnie, fajnie, fajnie. O nie, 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 Frank! No nie no. Tutaj sobie muszę dać gdzie indziej. 5 drużyn. To nie będzie już tak łatwo, myślę, że wygrać. Bo wolę solo grać, no ale no. Trudno, no. Jak chcecie na odcinku wystąpić, napiszcie w komentarzu i swój ID, i swój kod ID, to możecie być wtedy na odcineczku. Koniecznie jeszcze musicie zostawić subika na moim kanale. Kozak. Tutaj, tutaj, tak, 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 kozak. Kozak jest, udało się nam. Czekam na możliwość. No nie, ona, nie no. Jest. Nie, nie wiedziałem, że to nie wróci. To jest Mortis i... To jest już coś z sokiem. Kozak, kozak jest tu na niej. I kozak, ale kozak. Mam 8 parę pół. Nie możemy tak tu. O nie, jest kozak. Teraz to nie, nie.
Nie, nie, nie. On ma 9. Nie, przegramy to. Nie, no nie. Okej. Widzowie, bo to już będzie za długi odcinek, jak to po prostu wypełnię. Dlatego no, ja już wam dziękuję za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę i subika, bo lecimy po 40 subów. Jeszcze raz, znaczy wam przypomnę, wbijajcie do klubu Pepsi. 26 osób mamy. No to wbijajcie, ja już wam dziękuję za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę i subika, bo lecimy po 40 subów. Bo jeszcze wam zapomniałem o tym, że czekajcie, chcecie wystąpić na filmie, to dajcie swój ID i wbijcie do tego klubu. Dlatego no, dziękuję wam za oglądanie.